Szanowni widzowie, hejterów piecze tyłek, bo zobaczcie, już oficjalnie mamy ponad 1000 zgłoszeń do turnieju na 1000 osób. Jeżeli jeszcze chcesz się zapisać, to do końca niedzieli możesz jeszcze dołączyć. Jesteśmy w stanie przyjąć maksymalnie 1050 zawodników. I ogółem miałem taki plan, żeby przez całe te 3 miesiące, przez ten czas, jak przygotowuję tenże turniej, żeby sobie screenować różne komentarze niedowiarków, hejterów całej inicjatywy, żeby później ich wszystkich wypunktować. No ale mi się nie chciało. Aczkolwiek jeden delikwent mi zapadł w pamięć. I tutaj miejcie na uwadze, że ja staram się być miły, ale jak no, kojarzę kogoś, że notorycznie mi dokucza, to się przestaje patyczkować. No i tutaj pan Marcin Sidorowicz 4 tygodnie temu napisał tak. Zajebista nazwa turnieju. Na 1000 osób, w którym zagra 500. Mistrz. No to ja mam tutaj już opracowaną metodę, bo zauważyłem, że tacy hejterzy typowi to są mocni w gębie, a jak przychodzi co do czego, to już zbroja obsrana, krótko mówiąc. No i tak zauważyłem, że jak takiemu delikwentowi się zaproponuje zakładzik, gdzie musiałby nie tylko gadać, a jeszcze postawić jakąś realną stawkę, no to wtedy okazuje się, że to w sumie to nie. No i napisałem, o ile zakład, że będzie więcej niż 600 osób. <laughs> No i on mi odpisał, Dawid Czerw, to nie zapomnij zmienić oficjalnej nazwy na turniej na 600 osób. No i ja odpisałem, widzę, że typowy hejterek, najpierw taki pewny swego, jak przychodzi do konkretów, to już mięknie. Dawid Czerw, ty chyba sam nie wierzysz w głupoty, które piszesz. No i ja odpisałem, Marcin Sidorowicz, jakie głupoty? Twierdzisz, że będzie 500 osób. Ja twierdzę, że nie masz racji. Proponuję zakład i od razu stchórzyłeś i uniknąłeś tematu. Typowy hejter, który sam nie wierzy w to, co pisze, ale lubi się przywalić. Ale cóż, wpis w CR wyjaśnił wszystko. No i oczywiście kojarzę tego zawodnika, bo to nie pierwszy, nie piąty i nie dziesiąty raz, gdzie pisał jakieś czepliwe czy chamskie komentarze. Także kojarzyłem, że to jest fan z ekipy paklezowej.
Także widać, że zagorzały wróg, krótko mówiąc. No i on tutaj się rozpisał. DawidCzerw, nie w tym rzecz zupełnie, ile osób zagra. Nie ma to kompletnie znaczenia. Tu przypominam, że temat zakładu olał całkowicie, bo to jak już musiałby faktycznie jakieś pieniądze postawić na to, co gada, to już nie. Nie ma to kompletnie znaczenia. Istotne jest, że to na okrągło ogłaszasz turniej na 1000 osób, a tyle na pewno nie zagra. Wiesz o tym ty, ja i wszyscy. Więc zrobiłeś akcję, która marketingowo zawsze z tyłu skończy się porażką wizerunkową. No to cóż, <laughs> XD, krótko mówiąc. Jak będziesz na końcu relacjonował turniej na 1000 osób, w którym tyle nie zagrało. I tyle. Nie spieram się i nie zakładam, ile będzie, chociaż 600 jest wątpliwe. Tylko odpisałem, że jak zagra tyle, co uważasz, to zmień nazwę turnieju. Czyli jak zagra 588, to nazwij turniej na 588. Idąc twoim pomysłem, to ja jutro zrobię turniej na 100 tysięcy osób, tylko wiadomo, że tyle się nie zgłosi. To jest to samo. Jak ja jestem hejterem, to ty jesteś manipulantem. No i to jest dla mnie dosyć ciekawa akcja. Podam wam przykład. Zbliżają się eliminacje do Mistrzostw Polski Juniorów i w regulaminie turnieju jest napisane, że 4 najlepsze szachistki z danej grupy awansują do Mistrzostw Polski Juniorek do lat 12 na przykład. No i co? I jak przyjadą 3 zawodniczki, no to już znaczy, że organizator oszukał. Tak nawiasem mówiąc, często się zdarzają takie sytuacje, że przyjeżdża <laughs> mniej zawodniczek niż jest miejsc do awansowania. No nie wiem, no dla mnie nie jest to jakiś scam, że nazywam turniej na 1000 osób, gdzie po prostu zapewniam warunki, że faktycznie ten 1000 osób może zagrać. No bo oczywiście hala ma odpowiedni metraż sprzętu, odpowiednią ilość ogarnąłem i tak dalej, więc tak nawiasem mówiąc jestem bardzo dumny z tej nazwy, turniej na 1000 osób. Wiele osób mi pisało, że to taka nijaka nazwa, ale wydaje mi się, że ta nazwa idealnie oddaje ideę całego przedsięwzięcia, no bo po prostu no pokazuje, o co chodzi, nie? Czyli prywatna po prostu inicjatywa, nie żadne Mistrzostwa Polski, nie żadne Mistrzostwa Europy, po prostu ogromny turniej na 1000 osób. No i tutaj oczywiście zaśmieszkowałem, że o <laughs> porażkach wizerunkowych mnie poucza gość z klubu Zbycholuda. <laughs> No i tutaj właśnie beka, bo klub się nazywa Kings of Chess, a z tego co mi wiadomo, to tam żadnego króla nie ma.
No dobra, więc tutaj Marcin, ja przygotowuję za tydzień turniej na 100 tysięcy, jestem lepszy w planowaniu i mam większy turniej. <laughs> No to takie oczywiście klasyczne sprowadzanie do absurdu. Nie wiem, co ma wspólnego z tym klub, w którym gram. No, mi się wydaje, że to ma pewne znaczenie. Ma pewne znaczenie. Tym bardziej, że pan Marcin się bardzo, bardzo aktywnie udziela w tymże klubie. Powiem tak, jestem dosyć złośliwy i siedzę w internecie dosyć dużo, więc właściwie z łatwością wystalkowałem dużo różnych rzeczy na temat pana Marcina, ale stwierdziłem, że nie ma co tam świrować za bardzo. Natomiast pan Marcin powinien się zdecydowanie zastanowić nad rzeczami, które wrzuca do internetu. No dobra, przecież ja za ich pracę nie odpowiadam. No dobra, nieważne. Nie będę tutaj się rozwijał, ale tak nie do końca jest. Jak będzie taka okazja, to może coś skomentuję na temat KOC Kings of Chess. Mój komentarz masz za darmo, chociaż wydaje mi się, że tobie nic nie pomoże. No dobra, więc tutaj ustaliłem wspólnie z resztą osób w komentarzach, że po prostu z tym delikwentem no nie ma co dyskutować. No ewidentnie mu się po prostu nie podoba wszystko, co robię, jak robię i wszystko, co ja robię, to jest po prostu tragedia. No i po prostu głośno wyraża swoje zdanie na ten temat. No ale ta sytuacja ma ciąg dalszy, mianowicie zapamiętałem tę wymianę zdań, no i kiedy tutaj zbliżyliśmy się 23 sierpnia, 2 dni temu, do faktycznie 1000 osób na liście startowej, no to pozwoliłem sobie przypomnieć panu Marcinowi te komentarze, które wypisywał, między innymi to, że na 100% nie będzie 1000 osób. No i tutaj pan Marcin wywołany postanowił zareagować. <laughs> No i zareagował w dosyć zabawny sposób. Znaczy taki tragikomiczny. No gość widać, że jest zacietrzewiony na pewien temat. Ludzie, nie jestem żadnym hejterem. Po prostu uważam Dawida za totalnego głupka. <laughs> To jest zupełnie coś innego. Jeśli w sieci istnieje pewien ekshibicjonizm poglądów, to jest właśnie tego przykład. I tutaj nie do końca rozumiem, o co mu chodzi z tym ekshibicjonizmem poglądów. W sensie, wiecie, miałem rację i pokazałem, że miałem rację. No chyba totalnie normalna sprawa. Natomiast jeżeli chodzi o ekshibicjonizm w internecie, To pan Marcin powinien spojrzeć w lustro zdecydowanie i może sobie odpalić na przykład odcinek Gimpera, który tam ma wrócić na YouTube'a, ten, który był z YouTube'a zdejmowany decyzją sądu. Myślę, że wiecie, o co chodzi. Ostatnio świeża sprawa. No dobra, no i tutaj gratuluję zrobienia tak dużego turnieju. Faktycznie nie miałem racji, co przyznaję Dawidzie, jeśli tak bardzo sprawi to satysfakcję. A widzicie, kurczę, no boli, boli. Dla mnie promocja czegokolwiek XN Tentacion, no dobrze napisał chyba, XN Tentacion, idealnie. Czy jak on się tam nazywa, a tak udaje, że nie kojarzy, ale perfekcyjnie kojarzy. Olaczko itp. No i teraz jest ciekawa sprawa tutaj w sumie, bo jeżeli chodzi o Bartosza, no to okej, no ja go lubię, ale rozumiem, że można się do pewnych rzeczy w jego działalności przyczepić, no ale Ola to jest chyba, nie wiem, no, najmilsza, najbardziej bezkonfliktowa osoba, którą kojarzę. No nie bez powodu jej widzowie często do niej ciociu mówią. No kurczę, nie wiem, co akurat do Olaczki można mieć, tak szczerze. No tutaj to nawet jakbym chciał na chama coś wymyślić, to nie mam zielonego pojęcia. Jest to po prostu żenujące. Dziwię się, że ludzie jadą <laughs> na takie coś. No, mocny, mocny statement. No ale widać, jest to modne. Nawet gdyby to był turniej na 10 tysięcy osób, to bym zdania nie zmienił. Czyli nawet gdyby przyjechało 10 tysięcy osób, to i tak nie zmieniłby zdania, że max 500 przyjedzie. Bo nie wiem, o co tutaj innego chodziło. Gratuluję imprezy i pozdrawiam. Zdania, że jesteś fajolansującym się gościem z przerośniętym ego nie zmieniłem. Wręcz przeciwnie, utwierdzasz mnie w tym każdego dnia. Nie wiem, co to jest falolansujący się gość z przerośniętym ego, ale mi się wydaje, że ego mam odpowiednich rozmiarów. Wymyśliłem, że będzie turniej na 1000 osób. Jest turniej na 1000 osób. Wszystko wydaje mi się tutaj zgadza. Paweł tutaj zwrócił uwagę właśnie z Olaczką. No i tutaj poleciała też odpowiedź ze strony Bartosza i <laughs> paru innych osób, bo to mi się podoba. Temu zawodnikowi dajcie 3 krawaty. To mocne. Tutaj jeszcze była jakaś odpowiedź. I tutaj jeszcze tam skwitował. Oj, ale zniknęła ta... Nie, tutaj jest jeszcze wątek, jakoś to Facebook tak dziwnie zawija. Dobra, Robercie, jeśli już tak merytorycznie pytasz, to moja opinia o Dawidzie i jego ego nie ma nic wspólnego z tym turniejem. Mam taką opinię o nim nie dlatego, że promuje swój turniej, tylko jest cała masa przykładów jego działalności w internecie, oceniania innych wypowiedzi, jątrzenia dla korzyści całokształtu. Dużo by tutaj zeszło pisania, co sobie daruje. No, czyli chłop sam przychodzi, coś się czepia, ale później konkret napisać to jest ciężko. Robienie promocji wykorzystując XN, coś tam, to jest dla mnie jednym z takiego przykładu się dla zasięgów. No, bardzo, bardzo, bardzo nieładnie. Widać, że tutaj już hamulce puszczały. Tam wcześniej było Dawidzie z dużej litery, twoje z dużej litery, teraz już lecimy na ostro. To jest moja własna indywidualna estetyka. Najlepsze jest to, tutaj myślę, że warto byłoby wrócić do pewnej sytuacji, o której wielu z Was prawdopodobnie nie słyszało. Mianowicie, jak sobie wejdziemy na Social Blade Polskiego Związku Szachowego, no czyli rozumiem tam, gdzie streamuje idol tego pana Marcina, no to zobaczcie, że tutaj no raczej to idzie ostatnio dosyć w dół. A co tutaj się działo, że były takie wzrosty? No możecie nie kojarzyć, ale to był moment, kiedy Bartek Rudecki, znany właśnie jako XXXTentacion, występował na kanale Polskiego Związku Szachowego. Były wspólne streamy ze Zbycholudem, gdzie tam Zbycholud, nawiasem mówiąc, w pewnym stanie specyficznym występował momentami. No i cóż, no, Bartek komentował no chyba najważniejszą imprezę, tak? Mistrzostwa Polski szachowe, najważniejszą imprezę PZ Szachu. I wtedy było spoko, a nagle okazuje się, że jest to S się dla zasięgów. No to mocny statement na temat jednego z członków klubu Kings of Chess. To jest moja własna, indywidualna estetyka. Są osoby, które to lubią lub ignorują, każdy ma swoje preferencje. Nie jest tak, jak pisze ten półmózg, że ja nie mam co robić, tylko hejtuję. Raz na rok coś wrzucę, oto raczej przypadkiem niż celowo. Niech Dawid wklei post, który mu zostawiłem pod filmem na YouTubie, gdzie go propsuje. To przyznam szczerze, że Nie do końca wiem. Wpisywałem w wyszukiwarce komentarzy, być może pan Marcin występuje pod jakimś pseudonimem, a nie pod imieniem, nazwiskiem na YouTubie i tego komentarza nie byłem w stanie znaleźć. Za ten turniej też mu pogratulowałem, jak mnie wywołał do tablicy. No i przy okazji nazwałem półmózgiem i tak dalej. No ale cóż, tak to wygląda. No i tutaj Przemek napisał, nazywanie kogokolwiek półmózgiem to nie tylko hejt, ale i materiał na sprawę sądową. Nie, no sprawa sądowa to bez przesady. Naprawdę co wpis to bardziej żenujący. No i jeszcze podsumował, w tym przypadku to był za duży komplement. Więc taka to saga. Chciałem tutaj wam opowiedzieć, bo może z YouTube'a widzowie wcale tak na Facebooku nie siedzą, no ale muszę wam powiedzieć, że no miałem naprawdę mocny ubaw, kiedy widziałem, jak kolejne, kolejne osoby dołączają na turniej. No ostatni dzień zapisów, ja wiem, przez 3 miesiące naprawdę ostro cisnąłem temat turnieju na 1000 osób i zapewne macie tego totalnie dosyć. No ale jak łatwo się domyślić, no zebranie 1000 osób no było sporym wyzwaniem, więc robiłem co mogłem, żeby ten projekt zrealizować. Więc na podsumowanie pamiętajcie, dołączyć jeszcze można, 47 miejsc mamy, bo tyle stołów <laughs> mam i sprzętu szachowego, więc więcej osób no nie da rady zagrać. 1050 jestem w stanie przyjąć, więc jeżeli ktoś chciałby tutaj zagrać, pooglądać na żywo turniej streamerów, to oczywiście zapraszam do Lublina. Turniej startuje już za tydzień, ale naprawdę zapisy są do końca niedzieli. Od poniedziałku, minutę po północy, nikogo już do tego turnieju nie dopuszczę, także jest to ostateczny, ostateczny deadline. No i cóż, do zobaczenia w Lublinie, szanowni widzowie.